Witajcie ponownie, rozbieramy dalej. Dalej mamy sobotę, dalej mamy pochmurny dzień, a ja sobie będę dalej rozbierał tego cudaka. Po kolei wszystko, co są niepotrzebne, co nie będzie potrzebne przy obróbkach, od razu wykręcamy. Czyli wszystkie czujniki. Bardzo mnie tak często zastanawia, dlaczego ludzie nie chcą się uczyć na błędach innych ludzi, jeżeli chodzi o tak zwane tanie remonty silników. Znaczy nie nazywałbym tego remontem, bo to już jest kwestia semantyki, oczywiście ktoś się będzie czepiał, ale remont to jest rozebranie silnika do zera, pełna weryfikacja, pomierzenie wszystkiego, wymiana wszystkiego, co nie spełnia norm fabrycznych i złożenie zgodnie z technologią tego od nowa na nowych śrubach, nowych uszczelkach. Silikon dajemy tylko tam, gdzie jest on wymagany, gdzie on jest potrzebny. A nowoczesne podejście do mechaniki jest abstrakcyjne, ponieważ tu nasramy trochę silikonu, tu nasramy tego silikonu, przecież teraz nie cieknie. To już jest super. No niestety ani nie jest super, ani super nie będzie, gdyż prędzej niż później nam się ten silnik rozpadnie. Silniki TFSI są dosyć ciasno spasowane. To jest około 5 setek, a 5 setek to jest grubość włosa. Oczywiście w różnych częściach silnika są odpowiednie zwymiarowania. I nie jest tak, że jest jeden wymiar tolerancji na wszystko wszędzie. Ale no, trzeba wiedzieć, co z czym, jak pasować, jaka jest rozszerzalność materiałowa, jak to powinno być obrobione, spasowane. Znaczy, widziałem w swoim życiu już wiele różnych dziwnych historii, łącznie z tym, że widziałem honowanie silnika honownicą kupioną za 100 zł w supermarkecie. No i ktoś to nazywał honowaniem. No, Nazwa czynności jest jak najbardziej ok, natomiast czy to ma cokolwiek wspólnego z honowaniem? Śmiem wątpić. No to wam pokażę od razu, jak się rozpada turbosprężarka w tym silniku. Ale to za sekundę. Najpierw sobie podkręcamy jeszcze czujniki z głowicy. Jest tak sprytnie schowany czujnik temperatury. Wiecie, nie mam jeszcze doświadczenia ani wprawy w takiej komunikacji z wami. Głupio mi się gada w powietrze. Czuję się, jakbym gadał sam do siebie. Puścimy sobie może jakąś chilloutową muzyczkę. Myślę, że jeszcze maks pół godziny. Powinno udać się go rozebrać. Obejrzymy sobie wtedy dalsze straty w tym silniku. Dobra, beby, sobota minęła milej. Troszkę chillku. Dalej rozbieramy. Nie powiem, że lecimy ogniem, bo bardzo mi się nie śpieszy. No ale też nie chcę spędzić tutaj całej soboty. Dlatego rozbierzmy to i miejmy to za sobą.
Spróbuję znaleźć jakieś takie miejsce, żeby się, kurde, lepiej nagrywało. Może tu będzie trochę lepiej. Dobra. To mam tak niefortunnie wszystko ustawione, że muszę się dużo nachodzić. A już mi się nie chce zmieniać wszystkiego w warsztacie, przestawiać wszystkich narzędzi, wszystkiego, żeby było szybciej. Bo dłużej mi się zejdzie z przestawianiem niż to jest warte. No i teraz co? I teraz czas na turbosprężarkę, więc sobie troszeczkę pokręcimy, żeby mieli ten łatwiejszy dostęp do niektórych śrub. Ja Wam pokażę, może mi się to uda zrobić w miarę sensownie. Zobaczymy, bo to jest non-stop nauka ustawiania tego wszystkiego sprzętu. Trochę mnie to z jednej strony męczy, a z drugiej strony chciałbym, żebyście zobaczyli jak najwięcej. Dobra, zobaczcie, tu mamy wirnik. No i słuchajcie, muszę zorganizować światło. Bez światła się nie uda. To niestety znajomi, którzy się tym zajmują, powiedzieli: Łukasz, dwie rzeczy. Światło i dźwięk. To są najważniejsze rzeczy. Posłuchałem się ich już częściowo, no ale potrzebujemy czasu na to, żeby zgromadzić wszystkie niezbędne rzeczy. No zobaczymy, ile mieszanka się spalała ładnie tutaj w tym silniku. Nie ma żadnych ani śladów przegrzania albo niczegokolwiek. O tyle wirnik sam w sobie jest już potwornie luźny. To jest duży luz, no ale to wynika z tego, że zresztą widać nawet na łopatach, że coś się działo wstępnie. Widać tutaj wyopiłkowanie. Coś tutaj przeleciało.
Dlaczego tak się wydarzyło? No dlatego, że silnik stracił ciśnienie oleju. No, jak stracił ciśnienie oleju, ostatnio klient się przekonał o tym, że wystarczyło wyjechać tylko z garażu bez ciśnienia oleju i się głowica zatarła na amen. To nie są żarty. To nie jest tak, że sobie jest jakiś tam Łukasz z Corlinga i on sobie gada. Każdy rozsądny człowiek zajmujący się mechaniką pojazdową powie wam, że bez oleju to się nie da w żaden sposób funkcjonować, jeżeli chodzi o pracę silnika. I dawno, dawno temu kiedyś, jak składałem swój własny silnik do piątki naszej, a ktoś mnie zagadał i założyłem sobie podkładkę oporową odwrotnie na wał. Po 20 sekundach już nie miałem silnika. No jak ktoś powie, no przecież tylko na sekundę się komunikat wyświetlił. No ja się zgadzam, że się na sekundę wyświetlił. No ale prędkość obrotowa silnika plus brak smarowania plus temperatury, siła tarcie i wszystko, to ma niezbyt pozytywny wpływ na to, co się dzieje z waszym pojazdem. Kręcamy sobie, aż mamy to ułatwione bardzo mocno. Na samochodzie jest trochę ciaśniej. Tutaj jest do wszystkiego wzorowy dostęp, dzięki temu, że mamy wszystko porozbierane. Już silnik na stojaku. Ale każdemu polecam ten stojak, bo stojak oryginalny Volkswagena jest fantastyczny, jeżeli chodzi o kwestie związane z mocowaniem tych silników. Jest dużo fabrycznych rozwiązań, dzięki którym ta praca jest szybsza, przyjemniejsza, bardziej miła. Same zalety. Wadą jest tylko cena tego stojaka. Ale jeżeli ktoś poważnie myśli o naprawie silników jakiejś grupy producenckiej, to doceni każde narzędzie, które jest w stanie sobie nabyć dodatkowo. To przyspiesza pracę i to w sposób nie do opisania. No i cała przyjemność, która powstaje dzięki temu. Znaczy, to jest taki element, który jest bardzo niemiły, gdyż te o-ringi są przeważnie tutaj zapieczone. I ciężko jest stąd te przewody wyjmować. Trzeba do tego trochę cierpliwości.
To się uda. No, zapiekł się przepotwornie. Ale tak to z nimi jest, dlatego też wymiana tej turbosprężarki na samochodzie wcale do najprzyjemniejszych nie należy. W momencie, w którym się to wszystko zgrzeje tutaj na o-ringu. Zapakujemy sobie wózek. Ach, nie chcę po dobroci z nim współpracować, ale zaraz się to uda zrobić. Także odrobina cierpliwości. I już jest nasz kolega.
Dlaczego nie chcę wychodzić? To jest o-ring. O-ring. Tu jest kupa syfu, nagaru, wszystkiego się zapiecze. Niestety to jest upierdliwa rzecz. Znaczy, tu nagaru. Trudno nazwać to nagarem, bardziej błota, bo to jest magistrala chłodzenia. Więc jak błoto się porobi, to niestety o-ring do przeskoczenia temat i trzeba z tym chwilę powalczyć, ale da się to wszystko zrobić. Nie jest tak, że się nie da. Tylko cierpliwości. Teraz powalczymy z kolejnym punktem, czyli ze spływem olejowym. To jest troszkę milej. On przeważnie wychodzi bez większych komplikacji. Udało się. Zdejmiemy go jeszcze z turbosprężarki. No dobra, czas na kolejną magistralę. Nie wiem, czy coś widać. No chyba widać. Myślałem, że zrobię wam dzisiaj live'a, ale no niestety nie da się, bo <laughs> nie mamy 50 subskrybentów jeszcze na kanale. Kanał istnieje za 3 dni. Dzięki wszystkim, którzy zasubskrybowali. Dzięki wam zbliżamy się do tej magicznej granicy 50 osób, dzięki którym już będziemy mogli wreszcie w przyszłości jakiegoś live'a zrobić. Chciałem spróbować dzisiaj, ale to się odwlecze. To nam się bardzo mocno tutaj zgrzało wszystko. Jak on chodził z zbyt niskim ciśnieniem oleju. Ogólnie to się wszystko zapieka potwornie. Tutaj wszystko jest na o-ringach gumowych. To jest akurat fajnym rozwiązaniem, bo odeszli od miedziaków. Ale z drugiej strony Jest więcej przy tym pracy. Teraz sobie okręcimy tutaj jeszcze magistralę centralną. O ile te śrubki, co okręcaliśmy do tej pory, są całkiem miłe i przyjemne w obyciu. Teraz wchodzimy w te najgorsze, czyli z drugiej strony turbosprężarki. To jest jakaś nieoryginalna sonda, bo oryginalna sonda nie jest taka długa. Widać, że ona była wymieniana w jakimś celu. A nie, tylko dlaczego? No to już właściciel wie najlepiej. Więc to jest kolejny problem warsztatów, że ja nie wiem dlaczego, ale właściciele się boją przyznać, że coś robili z autem swoim gdzieś. A to naprawdę w wielu przypadkach bardzo mocno ułatwiłoby nam pracę, bo wtedy wiemy, gdzie ktoś zaglądał. Jeżeli powstał błąd po tym, jak ktoś gdzieś zaglądał, a my musimy wyważać otwarte drzwi, to jest trochę bez sensu. No ale bardzo często to się dzieje. Wcześniej powiedziałbym, że prawie z każdym klientem tak jest, że no nie chcą się spowiadać ludzie i mówić, że coś gdzieś robili. A to przecież nie zbrodnia. Myślałem, że go łatwo wyjmę, ale zapiekł się niemiłosiernie i nie będę z nim walczył. Dobra, muszę iść po moje magiczne pudełko z małymi kluczykami.
Dzięki narzędziom przed takim możecie dojść sobie bardzo łatwo w ciasne miejsca. Dzień